Niedawno władze Tczewa kupiły drewniany wiatrak. To jeden z obiektów znajdujących się na liście zabytków naszego miasta. Niestety budowla była własnością prywatną, coraz bardziej popadającą w ruinę. Zakup mają uratować i przywrócić nowe życie. Wiatrak udało się zakupić za 460 tysięcy złotych. Obiekt został posprzątany i zabezpieczony. Teraz czeka na remont. Urząd Miejski ogłosił już przetarg.
W ubiegłym tygodniu ogłosiliśmy przetarg na pierwszy etap prac budowlanych i konserwatorskich. Jest to przetarg w trybie zaprojektuj i wybuduj. Od wykonawcy będziemy oczekiwali przygotowania pełnej dokumentacji, też sporządzenia takiej inwentaryzacji architektoniczno-konserwatorskiej, wykonania prac konserwatorskich, prac remontowych. Też chcielibyśmy, aby wykonawca pozyskał wszelkie potrzebne zgody, opinie, w tym wojewódzkiego konserwatora zabytków, no i pozwolenie na budowę. Na oferty czekamy do 28 marca, a czas na wykonanie zadania to będzie 520 dni od podpisania umowy. Przypomnijmy może, że na to zadanie otrzymaliśmy około 1 200 000 złotych z dofinansowania rządowego.
Jakie będzie w przyszłości przeznaczenie wiatraka?
W tej chwili koncentrujemy się na tej stronie inwestycyjnej, na tym, żeby wiatrak doprowadzić do stanu używalności. Potem będziemy się zastanawiać nad wykorzystaniem, tak aby to był obiekt otwarty dla mieszkańców, dostępny, aby jak najlepiej wykorzystać jego walory.
Wiatrak był własnością prywatną od 1983 roku. Obiekt został zbudowany w 1806. Konstrukcja Holendra jest drewniana, podstawa natomiast murowana. Obiekt posiada rzadko spotykane pięcioramienne skrzydło i obrotową głowicę. Został zrekonstruowany w 1950 roku. 10 lat później wpisano go do rejestru zabytków.